W dzisiejszym wydaniu raportu dnia w Grudziądzu za przykładem innych miast pojawił się pomysł, by powstała jadłodzielnia.
Pomysł jadłodzielni narodził się z wzoru, który zaobserwowałem w Niemczech.
Urząd Miejski wraz z lokalnym oddziałem PCK wprowadza tzw. Kopertę Życia.
Projekt jest skierowany do osób po 60 roku życia.
Trwają poszukiwania partnerów do Grudziądzkiej Karty Seniora. W Grudziądzu doczekamy się jadłodzielni, czyli niewielkich pomieszczeń, w których zazwyczaj stoją lodówki i regały na żywność. Tę żywność, która na przykład nadaje się do spożycia, lecz jej termin ważności powoli dobiega końca. Za inicjatywą bardzo często stoi grupa ludzi, którym nie jest obojętny los drugiego człowieka.
To nie jest żadna organizacja, to nie jest żadne stowarzyszenie, to jest po prostu ruch społeczny i on zrzesza ludzi dobrej woli, ludzi, którzy chcą pomóc i którym nie obce jest marnowanie się żywności na świecie.
Idea pomysłu do naszego kraju przywędrowała z Niemiec. Zanim trafiła do Grudziądza, zahaczyła jeszcze o takie miasta jak chociażby Warszawa czy też Toruń.
Pomysł jadłodzielni narodził się z wzoru, który zaobserwowałem w Niemczech. Zaobserwowałem, że w Niemczech właśnie coś takiego funkcjonuje, istnieje, sprawdza się bardzo dobrze, jest to bardzo powszechne.
Do akcji po jej ogłoszeniu na portalach społecznościowych przyłączył się również prezes Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Nieruchomościami Zenon Różycki.
Jako spółka miejska mająca szereg nieruchomości po prostu możemy pomóc w tej świetnej idei w znalezieniu dobrych lokalizacji.
MPGN zaproponował wstępnie 4 lokalizacje na miejskich targowiskach, którymi administruje. Mowa o rynku przy ulicy Paderewskiego i Wiślanej oraz na osiedlach Rządz i Mniszek.
Jest to o tyle dobre miejsce, że no nie jest zupełnie w centrum, jest lekko na uboczu, jest duży ruch ludzi w określonych dniach, a w pozostałe dni swobodny dostęp, można podjechać i samochodem, można podejść pieszo, czyli można i zostawić jedzenie, i można po to jedzenie ewentualnie przyjść w miarę w dyskretny sposób.
Wszędzie jadłodzielnie działałyby w kontenerach. Obecnie jedyny stoi na targowisku przy ulicy Paderewskiego. I to właśnie tam uruchomiona miałaby zostać pierwsza jadłodzielnia. Kolejny kontener już niebawem stanie także na rynku przy ulicy Wiślanej. Każde pomieszczenie będzie miało swoich opiekunów.
Codziennie jedna osoba wyznaczona będzie sprawdzała, czy jest tam zachowany porządek, czy nic złego się nie dzieje, nie dochodzi do jakiejś dewastacji.
Ponadto działanie jadłodzielni będzie uzależnione od przygotowanego regulaminu, w którym zawarte będą istotne zapisy, chociażby te o odpowiedzialności.
Odpowiedzialność za to, Co się stanie po spożyciu pokarmu, bierze każdy osobiście. Tu nie ma żadnej odpowiedzialności zbiorowej.
Do jadłodzielni będzie można oddawać produkty żywieniowe różnego rodzaju. Jest jednak lista towarów, które do takiej lodówki nie będą mogły trafić.
Na produktach musi być określony termin do spożycia. No i wiadomo, że żadne przetwory, które mają w sobie świeże jajko oraz mięso i wyroby z alkoholu też nie mogą być dostępne w jadłodzielni.
Inicjatorzy pomysłu w Grudziądzu nie obawiają się możliwych przeciwności. Główną ideą jest przecież niesienie pomocy potrzebującym, ale i również większe uwrażliwienie mieszkańców miasta na dzielenie się tym, co mamy z innymi.
Jest to nauka, nie wiem, od przedszkola, przez szkoły, do osób dorosłych jakiejś moralności, jakiejś takiej nauka tradycji, dzielenia się żywnością. Uważam, że to trzeba zaszczepić w mieszkańcach Grudziądza.
Przy kontenerach pojawić się mają również wieszaki, na których będzie można zostawiać niepotrzebne ubrania w dobrym stanie.
Równoległy projekt do jadłodzielni to jest wieszak, podzielić się swoim ubraniem. Oczywiście można oddać te swoje ubrania w wielu punktach, wrzucić do kontenera PCK, ale jakby ta idea też przynosi fajny efekt.
O losach powstającej w Grudziądzu jadłodzielni będziemy informowali na bieżąco w kolejnych wydaniach Raportu Dnia. Urząd Miejski wspólnie z oddziałem rejonowym Polskiego Czerwonego Krzyża w Grudziądzu rozpoczął realizację pilotażowego projektu pod nazwą Koperta Życia. Ma być ona ułatwieniem dla medycznych ratowników, którzy nieraz tracą wiele czasu na uzyskanie podstawowych informacji o poszkodowanej osobie.
Dostawaliśmy takie sygnały, że kiedy przyjeżdżają ratownicy medyczni do osób starszych czy też mieszkających samotnie, to niestety muszą tracić sporo czasu na to, żeby uzyskać podstawowe informacje na temat przyjmowanych leków, alergii i tym podobnych rzeczy.
Wiadomo przecież, że w chwilach zagrożenia najważniejszy jest czas. Szybka reakcja w wielu przypadkach może uratować życie.
W momencie, kiedy przychodzą do nas ratownicy medyczni, bo są wezwani, widzą na drzwiach naklejkę, wiedzą, że w lodówce mogą szukać informacji, nie tracą czasu na uzyskanie takiej informacji od chorego.
Koperta przeznaczona jest przede wszystkim dla osób starszych.
Projekt jest skierowany do osób po 60 roku życia, ale również do osób głuchoniemych, szczególnie do osób, które mieszkają samotnie, czyli nie mają nikogo, kto mógłby w takiej nagłej sytuacji udzielić ratownikom medycznym informacji.
Koperty życia odbierać można w Urzędzie Miejskim oraz w lokalnym oddziale PCK.
W skład tego zestawu wchodzi naklejka, którą należy nakleić na drzwi wejściowe od wewnątrz mieszkania, magnes, który naklejamy na lodówkę i sama karta taka informacyjna.
Ponadto wraz z kopertą dostajemy także szczegółową instrukcję, jak wypełnić otrzymane dokumenty. Informacje w niej zawarte muszą być raz na rok zaktualizowane.
Od kilku dni trwają intensywne prace nad wdrożeniem w życie uchwalonej na styczniowej sesji Rady Miasta Grudziądzkiej Karty Seniora. To jedna z pierwszych inicjatyw, które udało się zrealizować dzięki funkcjonującej w naszym mieście Radzie Seniorów.
Karta seniora ma na celu obniżenie kosztów i usług, z których mogliby korzystać seniorzy.
Karta dla seniorów będzie działała podobnie do tej, którą urzędnicy wcześniej przygotowali dla wielodzietnych rodzin. Obecnie ratusz poszukuje partnerów do projektu.
W tej chwili prezydent zachęca wszystkie osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, również miejskie instytucje, do tego, żeby taką deklarację złożyli, żeby zastanowili się, jakie usługi, produkty mogą zaoferować seniorom ze zniżkami.
O tym, gdzie i na jakie produkty w obniżonych cenach będą mogli liczyć seniorzy, grudziądzki magistrat będzie informował na bieżąco.
Będą publikowane na stronie miasta, a również w miejscach, w których będzie honorowana Grudziądzka Karta Seniorów, pojawią się na szybach naklejki: tu honorujemy kartę seniora i wiadomo, że osoby, które taką kartę posiadają, będą wiedziały, że właśnie w takim miejscu mogą skorzystać z ulg.
Szczegóły dotyczące dołączenia do grona partnerów Karty Seniora można uzyskać w Wydziale Spraw Społecznych Urzędu Miejskiego oraz pod numerem telefonu, który widoczny jest na pasku poniżej.
12 lutego o godzinie 16 w klubie Akcent odbędzie się charytatywny koncert przeznaczony dla Kasi. Cel jest szczególny, ponieważ zebrane pieniądze pomogą Kasi kontynuować leczenie.
Kaśka jest naszą przyjaciółką i potrzebne są pieniążki na leczenie. Na leczenie, a praktycznie no też na możliwość jakby dalszego jej życia, tak? I nie miałyśmy innego wyjścia, jak tylko się spiąć razem i zorganizować coś, co Kasi da szansę możliwości leczenia.
Przyjaciółki mówią o niej, że jest wesołym i dobrym człowiekiem. Ma wiele marzeń i celów do zrealizowania.
Teraz jej życie się przewartościowało totalnie, bo wiadomo, tak, wiadomość o chorobie, o guzie mózgu, którym jest glejak trzeciego stopnia, zresztą złośliwy notabene, tak, samo mówi za siebie, ale ona się nie poddaje i ona też nam, że tak powiem, daje siłę, żeby tą właśnie organizację, wszystko dopiąć na ostatni guzik.
Koncert podzielony zostanie na dwie części. Jedną z nich przeznaczono dla rodziców i dzieci. Będą konkursy i zabawy. Na koncercie będzie możliwość spotkania z grudziądzkim żużlowcem Krzysztofem Buczkowskim oraz grupą Sztewite Gang. Nie zabraknie też dobrej grudziądzkiej muzyki.